Zapewne wielu z Państwa natknęło się na oferty gwarantujące szybki zysk po zainwestowaniu pieniędzy bez ryzyka ich utraty. Niestety te kuszące oferty najczęściej są oszustwami. Przekonali się o tym kolejni mieszkańcy powiatu ostródzkiego.
W piątek dwunastego lutego około godziny osiemnastej do ostródzkiej jednostki policji zgłosił się sześćdziesięciodziewięcioletni mężczyzna, mieszkaniec Ostródy, który poinformował o tym, że został oszukany, e, poprzez oszustwo inwestycyjne na kwotę ponad dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Mężczyzna, e, zaufał szybkim zyskom, e, poprzez inwestowanie swoich prywatnych pieniędzy w rzekome, e, sp-, akcje spółki Baltic Pipe.
dziewiętnastego lutego natomiast na komendę zgłosiła się kolejna ofiara oszustwa inwestycyjnego.
W tym przypadku osiemdziesięciosześcioletni mężczyzna, również mieszkaniec Ostródy, em, w zaledwie kilka dni stracił łącznie ponad dwieście tysięcy złotych. W tym przypadku, e, mężczyzna uległ pokusie, e, zainwestowania swoich pieniędzy i szybkiego zarobku, e, również, e, w akcje spółki z branży energetycznej.
Uważajmy więc na podobne oferty, a jeśli już taką otrzymamy, weryfikujmy ją.
W kontaktach telefonicznych z osobami nieznajomymi, e, należy przede wszystkim zachować czujność oraz weryfikację pozyskanych informacji, chociażby w ten sposób, aby odwiedzać oficjalne witryny internetowe, w tym przypadku spółek. E, tam widnieją również oficjalne komunikaty o tym, że dana spółka nie prowadzi żadnych ofert, e, inwestowania swoich pieniędzy.
Istnieje również kilka prostych zasad, aby ustrzec się przed oszustami.
Pod żadnym pozorem nie należy, e, nikomu udostępniać swoich danych osobowych, e, danych do logowa-, do logowania do bankowości elektronicznej, ani tym bardziej danych, e, swoich kart płatniczych. Oczywiście nie należy również wysyłać, e, żadnej osobie skanów, e, swoich dokumentów, e, tożsamości. E, jeżeli, e, odbierzemy telefon, a po drugiej stronie dana osoba oferuje nam, wręcz instruuje do zainstalowania, e, jakiegokolwiek oprogramowania, musimy mieć świadomość, że wtedy rozmawiamy z oszustami.
Zwracajmy więc uwagę na to, z kim rozmawiamy i w co klikamy na komputerze. Warto też, jeśli już natkniemy się na oszustów, powiadomić o tym policję, abyśmy uchronili siebie, ale i innych.